Już dzisiaj, jeśli pogoda oczywiście pozwoli, pierwsze konkurencje balonowe. Mieszkańcy Leszna mogą dzisiaj patrzeć w niebo, ale zobaczymy.
E, tak, nadszedł ten dzień, zaczynamy dzisiaj naszą imprezę, ale co z tego będzie, zobaczymy, bo faktycznie planowana jest burza na popołudnie, więc zobaczymy, czy ona będzie długa, czy faktycznie w ogóle przyjdzie, więc dopiero po południu dyrektor sportowy podejmie decyzję, czy uda nam się dzisiaj wzbić powietrze.
Przypomnijmy, jakie to imprezy, ilu pilotów jest w tej chwili w Lesznie.
trzydziesty drugi Enea Leszno Balloon Cup, jedenaste balonowe Mistrzostwa Polski. Na starcie mamy zgłoszonych dwudziestu sześciu pilotów z Polski, Litwy, Węgier, Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, no i siedmiu pilotów Fiesty, którzy tak będą latali, ale nie będą brali udziału w rywalizacji sportowej.
Rywalizacje balonowe to jest sport bardzo mocno uzależniony od pogody, ale także od pory dnia. Wyjaśnijmy ludziom, na czym to właściwie polega, dlaczego balony latają tak wcześnie albo późno.
Tak, my balonami latamy wcześnie rano, krótko po wschodzie słońca lub godzina, półtorej przed zachodem słońca. Jest to uzależnione od siły wiatra, wiatru. W ciągu dnia ten wiatr jest znacznie silniejszy niż właśnie o poranku czy przy zachodzie słońca. A oprócz tego i przede wszystkim, co jest naszym wrogiem, to jest termika. Czyli to jest to, co wynosi szybowce wysoko, bo szybowce krążą w termice i one uzyskują przez to wysokość. Dla nas, gdzie my nie sterujemy balonem, my sterujemy balonem tylko wysokością, nie sterujemy prawo, lewo, w związku z powyższym termika jest wrogiem numer jeden dla nas, bo gdy się balon no, wpadnie w takie zawirowanie termiczne, no to niestety sam z tego się nie, nie wyplącze, więc musimy czekać, aż, na, aż nas wypluje samo, a to jest niebezpieczne.
Coroczne zawody oznaczają masę pytań, gdzie was można znaleźć, o której starty, no ale wiemy, że to są decyzje podejmowane na bieżąco w zależności od warunków pogodowych.
Tak, jakie konkurencje i czy konkurencje będą rozgrywane, decyzję podejmuje dyrektor sportowy. My organizacyjnie do dnia dzisiejszego, do briefingu pewne decyzje możemy podejmować. Od briefingu generalnego dowodzi tutaj dyrektor sportowy, którym jest po raz kolejny Eugeniusz Komas z Litwy i on podejmuje wszelkie decyzje co do lotu, miejsca startu, miejsca wyłożenia konkurencji, także wszystko jest decyzją dyrektora sportowego po wcześniejszej informacji meteorologicznej i on właśnie na tej podstawie wykłada konkurencję, a my będziemy na pewno na bieżąco na Facebooku informować mieszkańców, co się będzie działo.
Jeżeli chodzi o konkurencję, na czym właściwie one polegają?
Konkurencje w balonie jest ich ponad dwadzieścia, a w większości są to konkurencje celnościowe.
Konkurencje polegają na tym, że albo na ziemi jest wyłożony, jest oznaczony punkt i wyłożony jest krzyż, to, jest, to są dwa płótna po dziesięć metrów długie. Piloci nalatują na ten cel, rzucają, bo nie mogą wylądować, bo gdyby dwadzieścia sześć balonów miało w jednym miejscu wylądować, mogłoby dojść do tragedii. W związku z powyższym one nadlatują, rzucają markery. Marker to jest taka wstążka, metr siedemdziesiąt długa, dziesięć centymetrów szeroka. Każdy pilot ma swój numer startowy, więc na tej wstążce jest numer startowy i on rzucając ten marker osiąga swój, swój wynik. Są również konkurencje wirtualne, czyli cele są wyłożone, punkty w powietrzu i wtedy pilot musi przelecieć przez ten punkt jak najbliżej. No i kto osiągnie najbliżej dany punkt, wygrywa konkurencję. Są oczywiście też konkurencje czasowe, że mamy wyścig do strefy, że po prostu chodzi, żeby kto najszybciej przeleci dany odcinek albo minimum e, dystans, żeby w określonym znowu czasie przelecieć jak najmniejszy dystans. No wszystko, wszystko związane jest z precyzją w lotnictwie balonowym.
Ile konkurencji musi się odbyć?
Aby zawody zostały zaliczone, musimy wykonać dwa loty i minimum trzy konkurencje w tych dwóch lotach.
Będziecie latać nad Lesznem i jak co roku będziecie również startować z Dolska.
Tak, zaplanowanych na całą imprezę mamy siedem lotów, jak tylko nam oczywiście pogoda pozwoli, z czego sześć lotów jest w Lesznie i okolicach, a jeden lot jest zaplanowany w Dolsku, gdzie już od ponad dziesięciu lat staramy się również w tamtych okolicach mieszkańcom pokazać ten sport.
Przypomnijmy, że nie trzeba będzie tylko patrzeć w niebo, żeby zobaczyć balony. Będzie również okazja zobaczyć je na leszczyńskim lotnisku i to z bardzo bliska.
Tak, tradycyjnie organizujemy w trakcie zawodów nocny pokaz balonów, na który serdecznie zapraszamy. Odbędzie się on po raz trzeci na lotnisku. Mieszkańcy wówczas mają możliwość podejść do, do balonów, zajrzeć do kosza, jak, jak to wygląda, jak piloci, ile mają miejsca w tym koszu, jak to wygląda, także serdecznie zapraszamy.
No i pozostaje nam w takim razie trzymać mocno kciuki za pogodę, zwłaszcza że na dzisiaj popołudnie planowane są pierwsze starty i niestety burze.
Tak, trzymajcie Państwo kciuki za pogodę, bo jak tylko pogoda pozwoli, to na pewno będziemy chcieli się Państwu pokazać na niebie.